Ja w sprawach obronności nie chcę i nie będę szukał w żaden sposób sporu politycznego wewnątrz Polski. To musi być wspólna sprawa. Chcę powiedzieć, że trochę czasu to kosztuje, żeby przestawić myślenie, które było dość widoczne przez ostatnich kilkanaście lat. I ono nie ma nic wspólnego z politycznymi barwami, tylko raczej z rutyną. I trochę czasu minie, aż przestawimy tę wielką machinę, machinę zbrojeń, machinę unowocześniania polskiej armii, polskiego wojska z tego tradycyjnego myślenia, którego symbolem są czołgi, śmigłowce, myśliwce, na to myślenie bardziej adekwatne do współczesnego teatru wojny, gdzie mamy do czynienia z tymi tak zwanymi autonomicznymi urządzeniami, a więc czy to są drony, czy samoloty bez pilotów, czy roboty, czy małe łodzie podwodne bezzałogowe i tak dalej.
Subskrybuj po więcej.